Dzień dobry Państwu, Dariusz Wieczorek, zapraszam na kolejny program Prosto z Parkietu, a dzisiaj porozmawiamy o sytuacji na rynkach, o nowych rekordach w kraju i za oceanem. WIG jest coraz bliżej 110 tysięcy punktów, WIG20 może wkrótce przebić poziom 3000 punktów. Czy rodzi się kolejna fala hossy w Warszawie? Czy politycy mogą jej przeszkodzić? Czy po takich niespotykanych rzędu 35% wzrostach, jeśli chodzi o WIG od początku roku, należy się spodziewać korekty? Rośnie prawdopodobieństwo tej korekty? Zapraszam na rozmowę. A dzisiaj moim i Państwa gościem jest Sebastian Buczek, prezes Quercus TFI, doświadczony zarządzający aktywami. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Zerknąłem sobie teraz, ostatni raz w tej formule w Parkiet TV rozmawialiśmy 2 kwietnia. To jest ten znaczący dzień wyzwolenia, tak go nazwał prezydent Trump. Wtedy jeszcze nie znaliśmy ani tych stawek ceł, ani tego, co potem się zdarzyło, a zdarzyło się bardzo wiele. Mieliśmy wojnę w Iranie, w Polsce wybory prezydenckie. Mieliśmy też dwie decyzje Rady Polityki Pieniężnej, która obcięła stopy. No i niesamowite odrodzenie indeksu amerykańskiego, który od dołka z kwietnia właśnie wzrósł o 25%, ale niesamowity rajd w Warszawie. Panie prezesie, czy to nie jest jedno z największych niespodzianek i jedno z największych zaskoczeń, że po tak niesamowitym rajdzie naszych indeksów WIG-u, WIG-20, lipiec przynosi kolejne wzrosty, przynosi kolejny rekord WIG-u, kolejny, powiedzmy, szczyt niespotykany od kilkunastu lat WIG-20. Co się dzieje? Politycy na razie nie psują nam tego dobrego humoru, tych dobrych humorów.
Dzień dobry Państwu. Faktycznie mamy w tym momencie wzrost WIG w tym roku o 36%, przy wzroście indeksu S&P o 7%. Myślę, że jest to największa niespodzianka bieżącego roku na rynkach finansowych. Zakładam, że nikt nie miał takich prognoz aż tak pozytywnych na początku bieżącego roku. Mimo trwającej wojny w Ukrainie niestety i mimo zwiększonego ryzyka politycznego u nas w Polsce po wyborach prezydenckich, mamy główne indeksy naszej warszawskiej giełdy, a w szczególności WIG, na nowych rekordach wszechczasów. Dzisiaj też się ocieramy o nowy rekord wszechczasów. Także No, można powiedzieć, że polski rynek akcji zrealizował najbardziej optymistyczne scenariusze w tym roku, albo i nawet jest powyżej tych scenariuszy i oczywiście pytanie pojawia się, skąd ten optymizm. Bierze się on głównie ze względu na napływ kapitału zagranicznego. Część kapitału ze Stanów Zjednoczonych jest realokowana na inne rynki, w tym również na naszą warszawską giełdę i to dzięki temu kapitałowi zagranicznemu widzimy nowe rekordy na GPW, pozytywne sesje, kolejne wzrosty w lipcu, tak jak pan redaktor mówi. Także sytuacja jest, no można powiedzieć, jak z pięknego snu. Realizowane są wszystkie marzenia inwestorów, którzy wcześniej no, nie mieli powodów wielkich do zachwytów, jeżeli chodzi o zachowanie warszawskiej giełdy. Natomiast 36% wzrost WIG przy 7% wzroście S&P 500 w tym roku na pewno jest czymś, co jest chyba największą niespodzianką w bieżącym roku.
Ja wiem, że to jest trudne pytanie o to, co będzie dalej, do jakiego poziomu nasze indeksy mogą dojść, ale odwołam się do naszej rozmowy z kwietnia i tutaj chciałbym pogratulować trafnej prognozy, bo wtedy pytałem pana o to, czy WIG może sięgnąć tych magicznych 100 tysięcy punktów i pan powiedział, że jak najbardziej ta bariera 100 tysięcy punktów jest do osiągnięcia, a nawet WIG może ją przebić o kilka procent, czyli kilka procent mamy teraz ten poziom o te 8% wyższy od 100 tysięcy, czyli trafił pan z prognozą. Pod warunkiem, mówił pan wtedy, że pod warunkiem, gdy ten kapitał będzie płynął tutaj do Europy, na nasz rynek. Panie prezesie, to co dalej? Czy znów widzi pan taką przestrzeń do zwyżki jeszcze o kilka procent? Czy za chwilę kończy się też stosunkowo sezonowo dobry lipiec. Mamy też, wiadomo, tę datę 1 sierpnia i zapowiedź wprowadzenia ceł, choć wiemy, że trwają negocjacje. Właśnie na rynek trafiła informacja, że prezydent czy administracja prezydenta Trumpa porozumiała się co do umowy handlowej z Japonią. Jak pan przewiduje, jakie będą te najbliższe dni, najbliższe tygodnie? Takie zachowanie naszej giełdy w krótkim terminie i giełdy amerykańskiej.
Myślę, że nie powiem nic odkrywczego, jeżeli no tutaj uznamy, że dalsze wzrosty na kapitał z zagranicy nadal będzie płynąć, bo to jest jakby kluczowy czynnik. Bez tego czynnika oczywiście będzie trudniej, mimo że wyceny spółek na naszej warszawskiej giełdzie cały czas są atrakcyjne, mimo tego, że wyniki finansowe, które spółki za chwilę będą pokazywać w wynikach półrocznych, będą w większości bardzo dobre, to jednak ten kapitał z zagranicy jest tym czynnikiem, który jest najważniejszy, jeżeli chodzi o podtrzymanie tej pozytywnej passy. Natomiast efekt kalendarza na najbliższe miesiące statystycznie nie jest sprzyjający, bo wchodzimy w sierpień, wrzesień, to są miesiące, które z reguły historycznie nie były najsilniejszymi miesiącami dla inwestorów, w związku z tym też trzeba o tym czynniku pamiętać, także gdybyśmy mieli coś tutaj, jakieś tezy stawiać, to pewnie nieco większa ostrożność na te 2 miesiące nadchodzące, natomiast no, wiele zależy od tego przepływu kapitału z zagranicy, bo nawet jeżeli ten efekt kalendarza nie jest sprzyjający, ale gdyby ten przepływ utrzymał się, to kto wie, może tutaj nasz rynek jeszcze sprawić niespodziankę i jeszcze możemy znaleźć się na nowych szczytach wszechczasów.
A czy ma pan swoich faworytów? Czy jak pan patrzy na te najważniejsze spółki, te, które no, skupiają uwagę inwestorów, do których płynie kapitał, to widzi pan, nie wiem, wskaźnikowo, że one są dosyć drogie już, te wyceny są wygórowane, czy znajduje pan jeszcze takie perełki, w którymi warto się zainteresować? Nie wiem, może konkretne spółki albo sektory, branże na przykład, czy może pan wymienić?
Tak, jeżeli chodzi o wyceny na warszawskiej giełdzie, one cały czas od strony fundamentalnej są atrakcyjne. I to jest ciekawe, bo przecież hossa trwa od października 2022 roku, kiedy WIG miał poziom 45 tysięcy punktów, także wydawałoby się, że te poziomy obecne już powinny być drogie, a tak nie jest, bo wyniki spółek cały czas ulegają poprawie. W związku z tym od strony wycenowej cały czas jest dość atrakcyjnie. Wyceny wielu spółek są na poziomie poniżej wskaźnika cena-zysk 10. W wielu przypadkach w związku z tym jest czym wybierać. Nie ma może takich super okazji, jak były 2 lata temu, kiedy można było z łatwością wskazywać spółki, gdzie ten potencjał był 50-100%, a w niektórych przypadkach później okazywało się, że kursy rosły kilkukrotnie i tutaj najlepsze przykłady to było chociażby XTB czy Benefit Systems. Może aż takich okazji nie ma, ale w większości przypadków cały czas ten potencjał wzrostowy jest i to jest dwucyfrowy. Jeżeli chodzi o spółki drogie, o których pan redaktor mówi, no to tutaj wskazałbym może na jedną, której wycena chyba oderwała się od wartości fundamentalnej. Mam tutaj na myśli Asseco Poland, bardzo dobra spółka z poprawiającymi się wynikami, ale wzrost kursu o ponad 100% od początku tego roku powoduje, że te wskaźniki wyceny dla tej firmy są istotnie wyższe niż bywały historycznie i gdybym miał wskazywać jedną spółkę, która ma wysoką wycenę, pewnie postawiłbym właśnie na Asseco Poland. Poza tym większość innych spółek ma cały czas potencjał wzrostowy rzędu kilkunastu, a w niektórych przypadkach nawet kilkudziesięciu procent.
A nie zaskoczyła Pana ta dobra postawa spółek energetycznych w ostatnich tygodniach, w ostatnich miesiącach? Czy to jest sektor, który może właśnie skupić takie zainteresowanie inwestorów na dłużej?
Na pewno jest to pozytywne zaskoczenie bieżącego roku. W czołówce spółek z WIG-u 20 mamy PGE i PKN Orlen. Na pewno to, co się zmieniło, to sposób i zarządzania, i komunikowania tego, co się dzieje w tych spółkach. Natomiast tutaj, panie redaktorze, dochodzimy do kwestii polityki, bo mamy nowego prezydenta, mamy gdzieś tam w perspektywie pewnie wybory parlamentarne.
Panie prezesie, w dniu, kiedy rozmawiamy, jest rekonstrukcja rządu. Wszystko na to wskazuje, że będą nowi ministrowie tych właśnie ministerstw ważnych, bo być może jakby strategicznych, a wiemy, że Skarb Państwa jest ciągle największym akcjonariuszem. Czy właśnie to w nawiązaniu, czy te relacje polityczne, czy nasi politycy coś mogą zepsuć właśnie w tym dobrym postrzeganiu naszej giełdy i w tej naszej hossie?
Mam nadzieję, że krótkoterminowo nie. Natomiast na pewno trzeba zdawać sobie sprawę z nowego czynnika ryzyka, który się pojawił w Polsce po wyborach prezydenckich, bo prawdopodobnie prędzej czy później czekają nas kolejne wybory parlamentarne i to niekoniecznie w 2027 roku, a więc ta nasza scena polityczna stanie się znowu nieco niestabilna, także jest to czynnik ryzyka, o którym inwestorzy muszą pamiętać. No i także cały czas niestety trzeba pamiętać, jeżeli mówimy o czynnikach ryzyka, o trwającej wojnie w Ukrainie. Niestety tutaj strategia prezydenta Trumpa okazała się nieskuteczna i wojna za naszą wschodnią granicą trwa nadal.
To czy jeszcze do takich czynników globalnych ryzyka, tak jak pan powiedział, ta wojna ciągle trwa, ale czy ta polityka prezydenta Trumpa i czy pan obawia się tego 1 sierpnia? Pamiętamy, że 2 kwietnia, kiedy prezydent Trump wprowadził te cła wzajemne, dosyć duże stawki, to potem było naprawdę szerokie tąpnięcie na rynkach, tak? Wielu klas aktywów i po prostu przez kolejne tygodnie rynki się odbudowywały, jedne szybciej, drugie wolniej. Stany S&P niedawno wyszedł na plus. Czy ten 1 sierpnia to będzie jakaś taka znacząca data, pana zdaniem, czy inwestorzy już uodpornili się na te zapowiedzi i liczą, że jednak nie będzie takich twardych decyzji?
Na pewno 1 sierpnia jest istotną datą i tutaj zobaczymy, co z tych propozycji amerykańskich będzie wynegocjowane przez strony. Dzisiaj rano przyszła informacja, o której pan redaktor też wspominał, o tych cłach japońskich, które miały być na poziomie między 25 a 30%, ostatecznie są na poziomie 15% i rynek japoński ucieszył się bardzo na tą informację i Nikkei dzisiaj rósł o blisko 4%, ustanawiając nowy rekord wszechczasów. W związku z tym tutaj jedno, czego możemy być pewni, to to, że tego 1 sierpnia sporo będzie się działo, ale i też bym założył, że nawet jeżeli tego 1 sierpnia różne rzeczy zostaną wynegocjowane, to znając sposób postępowania prezydenta Trumpa, wcale nie postawiłbym dużych pieniędzy na to, że to, co zostanie wynegocjowane, będzie stabilne w czasie, bo oczekiwałbym cały czas różnych prób nacisku, kolejnych może propozycji, kolejnych faz negocjacji i tak dalej. Także nie przywiązywałbym się do tej daty 1 sierpnia, że po tej dacie wszystko zostanie ustalone i później nie będzie dochodziło do zmian. Wręcz przeciwnie, nieprzewidywalność prezydenta Trumpa moim zdaniem utrzyma się na wysokim poziomie.
Mhm. A ta nieprzewidywalność, panie prezesie, jak widać, nie przeszkadza inwestorom, również tym amerykańskim, bo tak jak wspomnieliśmy, indeks S&P 500 jest na szczytach. To jest niesamowite zjawisko, że właśnie rosną rynki akcji, ale rosną też powiedzmy takie aktywa jak złoto, które jest postrzegane jako bezpieczna przystań, ale niedawno mieliśmy też rekord na bitcoinie, który jest postrzegany jako ryzykowne aktywa. Czy rynki jakby robią swoje, politycy swoje? Jak to ocenić?
No tak, tutaj można powiedzieć, że pomimo tego no, trochę napiętego scenariusza związanego z polityką prowadzoną przez prezydenta Trumpa, rynki zachowują się nadspodziewanie dobrze i dotyczy to, tak jak pan redaktor mówi, praktycznie każdej klasy aktywów. I co warte podkreślenia, dzieje się to przy wysokim poziomie stóp procentowych, zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak i również w Polsce, mimo tych ostatnich obniżek. W związku z tym to świadczy o tym, że ta płynność w globalnym systemie finansowym utrzymuje się na wysokim poziomie. Na pewno to, co sprzyja notowaniom akcji, to poprawiające wyniki finansowe spółek, zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak i w Polsce. Jeżeli chodzi o inne ważne zjawiska, to może również warto wspomnieć o trwającym bardzo silnym zjawisku w polskim systemie finansowym, a mianowicie przepływaniu pieniędzy pomiędzy bankami a funduszami inwestycyjnymi. Widzimy w pierwszym półroczu to tempo przepływu na poziomie około 3 miliardów złotych miesięcznie lub nawet więcej. W lipcu, wprawdzie lipiec jeszcze się nie skończył, ale widzimy, że ta dobra passa zostanie podtrzymana. Oczywiście W tej chwili klienci kupują przede wszystkim fundusze dłużne, zarówno krótkoterminowe, jak i obligacji skarbowych, no ale cieszy nas to, że rynek funduszy się znowu rozwija. Łyżką dziegciu może być to, że mimo doskonałej passy na rynkach akcji, polscy inwestorzy nie chcą kupować funduszy z udziałem akcji, czy też funduszy czysto akcyjnych i tutaj dobrym przykładem może być nasz fundusz Quercus Lew, który ma od początku roku stopę zwrotu na poziomie plus 74% i notuje odpływ klientów w bieżącym roku, co jest chyba warte podkreślenia, bo historycznie nigdy z takimi prawidłowościami nie mieliśmy do czynienia.
O tym pewnie można by było sporo napisać, ale w dwóch, trzech zdaniach, panie prezesie, dlaczego inwestorzy stronią właśnie od tych strategii akcyjnych, od akcji? Po tym naprawdę długim okresie wzrostów ciągle właśnie preferują te strategie dłużne.
Strategie dłużne są preferowane, bo one dają spokojne zyski powyżej oprocentowania depozytów. W tym roku spodziewamy się, że te fundusze najbardziej bezpieczne, czyli dłużne, krótkoterminowe, osiągną stopy zwrotu między 6 a 7%, istotnie bijąc oprocentowanie depozytów. Natomiast jeżeli chodzi o fundusze akcji, no to tutaj mamy pewnie kilka czynników, wskażę dwa. Duża zmienność na rynkach akcji od 2018 roku z jednej strony, a z drugiej strony pewnie mamy taką sytuację, że no, inwestorzy takie momenty jak w tym roku raczej wykorzystują do realizacji zysku i w nadziei na to, że prędzej czy później nadejdzie jakaś korekta, która da im możliwość wejścia po niższych cenach.
Tak płynnie przeszliśmy do Quercusa TFI, którego pan jest prezesem, zarządza pan też funduszami. Powiedział pan o przepływach, o tych stopach zwrotu. Jakie macie w tej chwili aktywa? Bo te pieniądze jakby płyną do was, jednocześnie te aktywa rosną ze względu na właśnie wzrost wycen. Jakie to są w tej chwili kwoty? Jak pan przewiduje, jakie mogą być, powiedzmy, kolejne miesiące, kolejne kwartały?
Tak, jeżeli chodzi o wielkość aktywów pod zarządzaniem, to ostatnia dana, która jest publicznie dostępna, to jest 7,6 miliarda złotych z końca czerwca bieżącego roku i to jest wzrost o około 35% rok do roku. Lipiec, tak jak mówiłem, jest kolejnym bardzo udanym miesiącem dla rynku funduszy inwestycyjnych, także zakładamy kolejny bardzo dobry miesiąc, jeżeli chodzi o napływy do wszystkich funduszy w Polsce, w tym również do funduszy Quercus.
Jest to bardzo dobry czas dla naszej branży, na szczęście. Wreszcie się tego doczekaliśmy. Jesteśmy też blisko momentu publikacji wyników za drugi kwartał. Mamy nadzieję, że będą one pozytywną niespodzianką dla naszych inwestorów.
Na koniec jeszcze, panie prezesie, w maju podpisaliście dosyć taką znaczącą umowę z Franklin Templeton. Łączycie się, no w planach jest połączenie z tym Templeton Asset Management Poland TFI. Jakie są oczekiwania pana co do tej współpracy? No, ta transakcja jest w toku, docelowo Templeton stanie się też akcjonariuszem Quercusa. Jakie są oczekiwania i czy to jest tylko, powiedzmy, to przejęcie tej polskiej części, to jest jakiś pierwszy krok w takiej, powiedzmy, szerszej współpracy z grupą Templeton?
Tak, cała transakcja składa się z dwóch części: połączenia z polskim TFI Franklina tutaj w Polsce oraz podniesienia kapitału, który obejmie właśnie Franklin Templeton. Po tych operacjach Franklin Templeton będzie posiadał blisko 10% w kapitale Quercusa, co naszym zdaniem powinno pomóc nam w dalszym dynamicznym rozwoju, w szczególności pozyskiwaniu klientów w kanale bankowym. Pracujemy tutaj bardzo intensywnie nad obecnymi umowami dystrybucyjnymi z bankami, żeby one były po prostu jeszcze bardziej efektywne niż do tej pory oraz nad nowymi. Mamy nadzieję, że tutaj też pozytywnie zaskoczymy w najbliższych miesiącach. W związku z tym na razie sytuacja wygląda bardzo dobrze i mamy nadzieję, że zaangażowanie Franklin Templeton pomoże nam w utrzymaniu dynamicznego rozwoju naszej firmy, a co będzie w dalszej przyszłości, zobaczymy.
Podsumowując naszą rozmowę, panie prezesie, rekordy na naszej giełdzie są niewykluczone, ale ta druga połowa, czy trzeci, czwarty, trzeci kwartał mogą być, powiedzmy, słabsze. Należy z większą dozą taką ostrożności podchodzić do koniunktury giełdowej?
Tak, myślę, że jest to dobre podsumowanie tej naszej rozmowy. Także cieszmy się z tego, co mamy. Jeżeli kapitał z zagranicy będzie dalej płynąć, możemy być świadkami kolejnych rekordów na WIG-u. Natomiast pamiętajmy również o efekcie kalendarza i o pewnych czynnikach ryzyka, o których dzisiaj wspomnieliśmy.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim i Państwa gościem był pan Sebastian Buczek, prezes Quercus TFI. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dziękuję bardzo. Do miłego.